Ja cieszę się, witam na dzisiejszej konferencji prasowej. Myślę, że o emeryturach można jeszcze dużo mówić, o argumentach, o różnych propozycjach, jak rozwiązać problemy polskie z Funduszem Ubezpieczeń Społecznych, ale poprosiłem dzisiaj na tą dzisiejszą konferencję z jednego powodu. Nie chciałem, abyście się dowiedzieli w dniu jutrzejszym, że całą akcję protestacyjną, rozbicie miasteczka emerytalnego w dniu jutrzejszym rozpoczyna Solidarność Regionu Ziemi Łódzkiej przez 24 godziny. I tam będziemy, można powiedzieć, rozpoczynali tą drugą turę, która jest w walce o zachowanie tego wieku i o szanowanie człowieka i podmiotowość tegoż człowieka, nie traktowanie jak przedmiot. I teraz w paru zdaniach, jak będzie to wyglądało. W dniu dzisiejszym do Urzędu Rady Ministrów przyjdzie przewodniczący Duda w obecności osób młodych, którzy nie mają pracy dzisiaj, jak i również osób w tych programach, które dzisiaj w polskim prawie występują, plus 45, plus 50, którzy mimo funkcjonowania tych programów dalej nie mogą znaleźć swojego miejsca na rynku pracy. I zostaną przedstawione dwa projekty ustaw. Bo jak wszyscy pamiętamy, w parlamencie słowa pana premiera, że Piotr Duda nie może zachowywać się jak pętak i zbierać 2 miliony podpisów, że powinien bardziej to spożytkować. W związku z tym dzisiaj rząd nie był w stanie przygotować tych dokumentów. W związku z tym projekty ustaw zostaną dostarczone do premiera. One będą dotyczyły przede wszystkim pracy tymczasowej. Wiemy dzisiaj, że na pierwszym miejscu w Europie jesteśmy w pracy tymczasowej, że praca tymczasowa zastępuje stałe umowy o pracę, że pozwala już w obecnym prawie zwalniać pracowników z przyczyn ekonomicznych i na ich miejscu zatrudniać nowych. I że można być w tej pracy tymczasowej wiele, wiele lat, a więc nie mieć stabilizacji. Również mówimy tu o drugiej ustawie, która ustawa dotyczy samozatrudnienia, ale nie tylko. To jest ustawa, w którą wprowadzano z myślą o tym, żeby ludzie stworzyli swoje firmy i wiemy dokładnie, żeby nie byli na etatach stałych w zakładach pracy i że te firmy będą im się fajnie rozwijały, bo będą mieli mniejszą składkę ZUS-owską i tak zostało to zrobione. I w związku z tym, to tak jak nieraz powtarzałem, państwo rozmontowało system, nie pracownicy. I w związku z tym również projekt tej drugiej ustawy będzie zawierał Że wszystkie umowy o dzieła, umowy zlecenia, samozatrudnienie, różne inne dodatkowe prace będą opodatkowane składką ZUS. To na początek, jeżeli chodzi o tą inicjatywę Solidarności, aby pan premier nie uznawał tych 2 milionów ludzi za pętaków, tylko przyjął, że związek nie tylko protestuje, ale również jest odpowiedzialny za Polskę. Solidarność zawsze była odpowiedzialna za Polskę, wiele razy to pokazała. W związku z tym szkoda tylko, że elity, które powołują się na korzenie Solidarności, jakoś o tym zapominają bardzo szybko i ta odpowiedzialność jest tylko za partię polityczną bądź jakieś stronnictwo. To jest dzień dzisiejszy. Jutro, tak jak wspomniałem, o godzinie 9 ponad 400 osób z regionu łódzkiego jedzie pod Sejm. Tam będzie funkcjonowała w tym miasteczku emerytalnym. Tam będziemy protestować przeciwko temu, co się dzieje w parlamencie, tym ustawom. Ja nawet mógłbym dzisiaj dawać przykłady wybuchu wojen w różnych częściach świata i tam tak szybko te ustawy, które mają ratować państwa, nie są wprowadzane jak w przypadku Polski, gdzie ustawa emerytalna jest wprowadzana w trybie wojennym, w trybie natychmiastowym, czego Państwo jesteście sami świadkami, oglądając, co się dzieje w parlamencie. Szkoda, że nie w takim trybie wojennym są wprowadzane stałe umowy, szkoda, że nie jest wprowadzana płaca minimalna, że w tym trybie wojennym nie jest wprowadzane wynagrodzenie równające nas z Europą, z tą średnią europejską. To jest po prostu skandalem, bo to pokazuje na cynizm, który z jednej strony panuje w sferach rządowych, że oto my mamy być spokojni, bo mamy euro, ale samemu postępuje się dosyć podle, bo sposób, w jaki się wprowadza te ustawy, świadczą o tym, że ktoś zatracił chyba realność życia codziennego w Polsce. To jest dla nas przerażające, ale my musimy się przeciwko temu przeciwstawiać. O godzinie 19 dojedzie druga część osób z Łodzi, aby być w nocy i tam będziemy pod Sejmem do godziny 9 rano. W 9 rano zmienia nas 10 maja region dolnośląski i również w tym dniu planowana jest nadzwyczajna w tym namiocie, który będzie rozbity, nadzwyczajna komisja krajowa. Mogę tylko jeszcze zdradzić, że w piątek będzie akcja, która będzie dosyć spektakularna, w której, tak jak na naszych plakatach tu widzimy te łańcuchy i te kule, myślę, że przyjdą pod Sejm ludzie, którzy się w te łańcuchy i kule zakują na całym obszarze wokół Sejmu i zobaczymy, jak będą wtedy się posłowie, czym będą się wymykali, aby dojechać do swoich domów. I to też chcemy pokazać naocznie, że to nie jest tylko problem papierowy, jest to problem ludzki, który ludzie sobie w kraju nie życzą i tego, aby ich zmuszać do pracy do wieku 60, do lat 67.
To chcieliśmy tu wspólnie przekazać o tych rzeczach, które będą miały miejsce przez te 3 dni.
A ile się spodziewają Państwo, że osób weźmie udział w tym wyjeździe?
Cel tych miasteczek nie jest taki, żeby je robić tak wtedy, kiedy było to czytanie projektu o referendum, tylko cel jest to, abyśmy my pod tym Sejmem byli ciągle.
Ciągle.
I tak jak powiedziałem, na pewno ponad 400 osób rozpoczyna to miasteczko w dniu jutrzejszym. W Łodzi od godziny 9 9 rano, tak.
W Łodzi, Wrocławskiej.
Natomiast na wieczór oczywiście nie musimy tyle ludzi męczyć, miasteczko jest dalej, będzie w mniejszym składzie. Na pewno te 100 osób zostanie, żeby się nic tam nie mogło wydarzyć, żeby być bezpieczny na wypadek prowokacji i różnych rzeczy. No i to jest taka forma pikiety. I ta forma pikiety będzie funkcjonowała pod parlamentem.
Mówi Pan o prowokacji, to znaczy na poprzednich jakichś były prowokacje?
Zawsze się zdarzają prowokacje. No, byliśmy z Bogdanem, byliśmy bezpośrednio w momencie, kiedy osoby nieznane wchodzą pod Sejm, podpalają oponę, co po prostu dusi i kaszle. Apel było to, żeby tego nie robić i wiemy dokładnie,
A dym leci na nas.
że na pewno nikt z tego nie zrobił z nas, bo robimy sobie sami krzywdę. To są różne sposoby prowokacji. Żaden problem, jeżeli ktoś pijany wejdzie w grupę naszą i policja go wyciągnie, to on zostanie nam przypisany. Choćbyśmy nie wiem, jak się tłumaczyli, że on w ogóle nie jest z nami. Mamy ostatnie wydarzenia we Francji, gdzie ten wiek emerytalny jest średni 61,5 roku, gdzie już wiemy, że ten wiek jest obniżany. Więc te argumenty tych ludzi, którzy na psychotropach mówią, że mamy pracować do 67 lat, zaczynają być stępiane tymi wydarzeniami, które się dzieją też w Europie. Mamy też sygnały po tym, co się dzieje w Grecji, że tam wszyscy ci, którzy nie widzą tego socjalu, niestety z kretesem przegrywają wybory i chociażby dzisiaj ranny sygnał Unii Europejskiej, że trzeba zacząć myśleć o sprawach socjalnych. To też jest dla nas sygnał, że jeżeli będziemy wszyscy jako Polacy w tym uparci i twardzi, to myślę, że tego typu rozwiązania, które są tylko i wyłącznie cyfrą, nic nie zmieniającą, nie rozwiązującą naszych problemów, to jesteśmy wtedy w stanie zmusić władzę nie tylko do tego, żeby się z tego wycofała, ale żeby usiadła i tak naprawdę realnie rozwiązywała problemy młodych, bezrobotnych, starszych bezrobotnych i zrobiła to, o czym mówiła. Żeby te 3 miliony Polaków wróciło z zagranicy i stworzyć im tu takie warunki, które im pozwolą, że tu będą płacili składkę rodziny, składkę, tu będą rodziły dzieci i tu będzie im się opłacało.
To nie jest marzenie, to nie jest idealizm. To jest obowiązek każdej władzy. A my tego nie umiemy nawet zrobić wobec swoich obywateli ze wschodu, a cóż dopiero wobec tych, którzy uciekli za granicę z przyczyn ekonomicznych.
No i ten aspekt trzeba jeszcze podkreślać, że ludzie mogą pracować i chcą nawet pracować dłużej, tylko trzeba im pracę dać. Tu się nie mówi, że pracujcie dłużej, bo jeżeli by tak się mówiło, to by rozpoczynali od tego, że stworzymy ileś nowych miejsc pracy, wszyscy będzie pełne zatrudnienie albo prawie pełne i w związku z tym trzeba dłużej pracować. Tu się mówi, nie bierzcie emerytury, a pracy niekoniecznie musicie mieć. To po prostu jest działalność przeciwko narodowi i obywatelom.
Podobają mi się też na koniec cudotwórcy, którzy stwierdzają, że można pracować 40 lat, to nic nie daje się, ale ostatnie 2 lata pracy dadzą nam 20% emerytury. Ja powiem, że nie wierzyłem za bardzo tym, którzy mówili w 99 roku, 8, aczkolwiek też byliśmy obok tego jako Solidarność, kiedy fundusze emerytalne miały dać nam raj na starość. Więc nie dziwię się, że nasz kraj mimo 23 lat wyrzeczeń społeczeństwa dalej jest w biedzie, ale jak się ma takich, można powiedzieć, czarowników, którzy przez ostatnie 2 lata twierdzą, że 20% emerytura nam wzrośnie w tym okresie, to ja już się niczemu nie dziwię. Dziękuję za...